Parę, parę kadrów.
Mhm.
<laughs> Ale jak ja się odchylam, to ty też. <laughs>
<laughs>
Tu pewnie nic w ogóle nawet nie będzie słychać na ten, w tym hałasie.
No to na pewno. <laughs>
Także spokój. Jeszcze dobrze pamiętam, że... Znaczy tu nie ma miejsca, ale jest kanapa, nie?
Jest, tak.
Mi się wydawało, że właśnie tu są trzy, ale to w sumie nie są trzy chyba, nie?
Nie, ale ostatnio nawet jak wiozłem do ślubu jakoś ze dwa tygodnie temu, to żeby młodzi mieli wygodniej z tyłu, to tu siedziałem ja, Świadek i Świadkowa.
A, okej, no pewnie.
Tak, i, da, i dało się. Świadkowa była taka młoda, usiadła sobie po środku, tak żeby nie przeszkadzało.
<laughs> No, ja też już zapomniałem, jaki to hałas.
Tak.
Jak to... Chociaż też nie, nie jest tak źle, no. Czego trąbisz się?
Zaraz się okaże.
Aha. <laughs> Chyba...
Czekaj, maska jest tu. O.
Może aparat, bo tak zgasł, wiesz.
Stoi.
A miałeś jeszcze coś trochę, żeby paliwo nie dochodziło, czy bardziej ten?
No były, były problemy.
O, widzę fajne.
Proszę, tak.
Dobre otwieranie. Dobra, jedziemy na zlocik, ale mała awaria. <laughs> Ale dobrze. Znaczy dobrze, no nie powiem, że... No widzisz, ale nie, no do Warszawy L P G założyć, dobrze mieć L P G, to ratuje życie.
Zaraz. Ogólnie to ja...
Ale to zgasła?
Tak, paliwko jest. Przynajmniej w tej pompce. Aparacik zapłonowy. Fajnie wszystko na wierzchu, fajnie tu widać, kurczę.
No tutaj to jest dojście do wszystkiego.
No. Super, no.
To nie w zachodnich samochodach, że ręki nie włożysz.
<laughs> Paliwo się skończyło, czy co? <laughs> Ale tam było, nie? W pompce trochę.
No właśnie pompka nie pompuje.
A!
Ale ten, ale...
Myślisz?
Paliwa nie ma.
Znaczy ja ją niedawno tankowałem, czy ona by już gubiła?
Gubimy paliwo? Nie.
Co, jak to wygląda? Znaczy jest...
Wiesz co, powiem ci, że tak jest, aczkolwiek nie wiem, czy nie na samym dnie.
Jest patent na sprawdzenie tego. Zdejmiemy sobie tu przewód.
Wiesz co, bo tankowałeś pewnie do pełna, czy nie?
No właśnie ja tankowałem do pełna, tylko że to już jakiś czas temu, co prawda.
Wiesz co, no bo tak chlupie, nie?
Ja...
To już taka bardziej...
No.
Mam wrażenie, że bliżej rezerwy mu niż...
Czekaj, wyciągniemy to, nie wyciągniemy pewnie. Uwaga. Muszę tam głowę wsadzić, dmuchnąć. Posłuchajcie, czy w, w zbiorniku chlupie, czy tak jakby bardziej syczało.
Dobra. No, dobra. Nie, wiesz co, tak jakby ten... Na moje oko powietrze słychać. Takie, takie dmuchanie, takie wiesz. Nie to, że bąbelki, tylko po prostu no, powietrze.
Nie, bo ciągnę i ten.
I słabo.
Tfu, ciągnę powietrze. Nie ma minister zapasowego paliwa.
No, to by się zgadzało.
Nie mam. W ogóle nie mam bagażu tego.
Wę, wężyk.
Baniaka.
<laughs> Baniak. Ja mam butelkę po mineralnej.
Nie, bo no butelkę to byśmy znaleźli, tylko chodzi o wężyk.
Nie, czekaj.
Nie masz czego ściągnąć.
Ja się spodziewałem jakiegoś obrócenia panewki czy coś, ale nie braku paliwa.
A to tylko paliwo.
Ja pierdzielę. A najbliższy C P N mamy w Płońsku.
Tyle zjara. Ono ciężko by ją było maluszkiem poholować.
W Płońsku. No, mieliśmy po drodze w Latowica. Bo tak. Aha, możemy tak, na przykład to.
Ty, jest taki ten.
Aha. O!
O, no właśnie. Elegancko.
Dużo masz paliwa?
Ja mam cały zbiornik.
<laughs> O. To nawet lejek jest.
To byśmy z pięciu,
Chyba.
Jest.
pięć literków byśmy pożyczyli.
Człowiek, jak ten samochód zrobił tysiąc trzysta pięćdziesiąt dziewięć kilometrów ostatnio,
Trzeba być przygotowanym.
do Wilna i z powrotem, no to o co chodzi?
A, wesołe maluchy.
No.
No wszystko jasne. Dobra. Szybka akcja. <laughs> Transferu, <laughs> transfuzji.
Ja przyjechałem bardzo nieprzygotowany, ja o tym wiedziałem.
<laughs>
Chyba, że...
Nie, w zasadzie paliwo się skończyło, także wszystko ok.
Aha, no macie panowie.
Tak, będziemy spuszczać z malucha, także. Ale dzięki za zainteresowanie.
Takie auta
<laughs>
Dzięki. Leci?
leci?
Tyle spaliło, czy jednak gdzieś sobie wyciekło?
Nie, wychodzi na to, że ona... Znaczy no ona tak z piętnaście na sto to pali, nie?
No na pewno pali piętnaście, jak jeździłeś jeszcze w koło komina, no to wiesz, nie?
Pali. No. No.
Znaczy no mi żuk pali piętnaście.
No właśnie tak teraz myślę, a to do Pułtuska, a to na wesele, ślub. To tak.
Było wziąć przynajmniej dychę.
No. Nie mogłem, znaczy mogliśmy, bo nie chciałem tracić czasu, mówię do Płońska, bo, znaczy ja miałem plan tankować na powrocie, nie?
Aha.
Ale mówię, już nie chciałem tracić czasu, do Płońska dojedziemy.
<laughs> Tylko takie awarie.
No trzeba będzie parę pewnie, a bo w maluchu, ale pewnie...
To dawaj.
Ja zapomniałem, wiesz, jak się nie używa, to zapomina się.
Słuchajcie, oprowadziliśmy z tego, żeby ich...
To nie wiem, czyje ten, wlewasz sobie?
Lej, to wiesz co, lej może, a ja w międzyczasie bym ten złożył, bo tam podpiąłem przewód przy pompce. To akurat już, żeby czasu nie tracić.
Aj. Można lecieć dalej.
Nie.
Woda. <laughs>
Nie.
Woda jest, dobra. Wszystko pracuje, wszystko działa.
To problem.
Dawaj, jak ona pali trzydzieści na, na miesiąc, to
To zaraz będzie mało.
O, jest.
Pod tym gdzieś tam przy basenie, ale dokładnie gdzie to...
Dobra, przy basenie, to to wiem, przy basenie
Kopernika trzy.
Ale dokładnie gdzie to nie.
wiem.
Dobra. Gotowi do drogi dalszej. No i dobra. Lecimy dalej. <laughs> A jak te zegary działają ci? Bo mnie żaden nie działa.
Jakie te?
Cztery. No.
Nie, działa. Oprócz paliwa działa wszystko.
Tak? Okej, a oprócz paliwa, dobra.
<laughs> Jak, zau- jak mogliśmy zauważyć.
No. Ale, ale wali. No. Wiesz co, może syfu się teraz dostało.
Ogólnie właśnie jest tak, że zaraz zobaczymy.
Ożył. <laughs> Ale dobre.
O, nie.
Za dużo obrotów. Zamknę. Troszkę miota nami jak szatan. <laughs> O, a gdzie się temu kierowcy tak spieszy? Kurde, powolutku trzeba iść. Trzeba liczyć na doświadczenie kierowcy, że <laughs> tak wymanipuluje gazem i ssaniem, <laughs> że dojedziemy.
To żeby nam paliwo, paliwa starczyło.
No właśnie.
Ostatnio mi się przytkał gaźnik. Nie miałem założonego filterka. Warszawa niby ma w pompce filterek, ale on jest taki.
A. To jest ten ostatni chyba bardziej, nie? Czy no...
Tak, właśnie taki.
Ja podobnie w Trabancie miałem, jak zobaczyłem ile tego syfu z baku, właśnie jak już zejdzie całe paliwo, no to niestety tego syfu się zbiera, nie?
No.
Dobra, udało się coś złapać, jakiś rytm jazdy. Chyba na rondzie jak zwolniliśmy, to opadł syf. No i jedziemy. <laughs> Wolno trzyma.
Mogła się zatkać dysza jedna w gaźniku. I ta od wolnych obrotów sobie obroty trzyma, a...
A.
No ale tu jest taki dostęp do gaźnika, że dziesięć minut.
Tak, to wszystko na wierzchu.
Udało się dojechać na spocik jakimś mniejszym bądź większym cudem. Teraz się tu przejdziemy, zobaczymy, co tutaj stoi. To mi się podoba. Czymkolwiek to jest.
Cały bolid. Miałem, wiesz co, miałem takiego.
Potwór pod maską.
Tylko...
<laughs> Potwór pod maską.
Ty, ty, tylko, tylko mi
trzydzieści jeden koni, zobacz.
Uuu, to więcej niż Trabant, kurde.
poszła ta uszczelniacz na wa wale i się olej lał na sprzęgło, nie? Ja go sprzedałem. A miał, jedyna rzecz, jaką miał, to, to nie było no, coś takiego.
Już mam wrażenie, że ostatnio garbusy wyginęły i naprawdę ciężko spotkać garbusa na jakichś takich spotach, zlotach. Tak samo Trabanty. Gdzieś tam był Trabant, zaraz go obczaimy. Jest fajna inspiracja, idealna do kradzieży do mojego Trabanta. Jest klimacik, ale czyżby to był jeden jeden? To jest jeden jeden.
Chciał, to tego nie
Także nie pogadam, gdzie się robi silniki do Trabanta.
stoi tak.
Niewiadówka w lepszym stanie niż nie jeden maluch tutaj. Oj, to jest dobra kolekcja. To mi się podoba.
Nie, no to ja nad... A nie, no tak, to zostanie, no. To nie damy rady, no. To trzeba by ten... Dobra, to przyjedzie dwa razy tata dopiero.
Robimy promocję wesołym maluchom. Już liczyłem na to, że coś tu nie odpali. No ale Fiat odpali. Dobra.
Nie, a tego nie, nie, to nie ma wachy, tylko pojeździć trzeba.
Ach, aha, bez, bez odpalania, dobra, eko, eko napęd, dobra, może być. <laughs> Wściekły Lanos.
A może pan to jeszcze raz zrobić w dół <laughs> i w górę?
No to tylko musimy się poczekać, aż się napompuje, nie?
A, troszeczkę napompować, okej.
Tak, tak, bo ja przy przełącznik mi się zepsuł z kabiny, dlatego wsadzam tamten kostkę i dopiero.
A, okej, wszystko jasne. A pan zdradził jeszcze, co to za marka i samochód, bo ja to...
Buick, Buick eight Special, pięćdziesiąty drugi rok.
A Buick. Okej. Okej. Właśnie zrobiłem tutaj zestawienie z Warszawą i zaskakująco są podobne do siebie. No w sumie Warszawa też Ameryka.
Bo to on był wzorcem, on był wzorcem dla Pobiedy.
A, dlatego właśnie, no.
Nawet niech pan zobaczy, ma w tym samym miejscu, tylko tam jest zegarek, a u mnie jest taki przystrojnik.
I wszystko by się teraz zgadzało.
Opuszczamy.
Dobra. Dobra, jeszcze... A może tutaj. Jest. Super, dziękuję za prezentację.
O, o.
O, zablokował się rozrusznik.
Zablokował się. No dobra, zaraz go odblokuję. O, tu akumulator mi umarł.
No bo to... Aha. Kolejny raz Polonez z bohaterem.
Dobra, odpalacie się.
A ten regulator to tak fabrycznie?
E...
A wy się z Poloneza śmialiście.
<laughs> By się przeprosić w końcu kolegi. Kolejna awaria w Warszawie, tym razem zawieszony pływak.
Nie, ja już mamy i już kończymy.
Wszystko tutaj to jest benzyna.
Już po robocie?
Ten płyn to jest benzyna.
Już jest dobrze.
Który tam w środku?
Tak.
No. Pływak tam w środku, to jest gaźnik Kasperskiego. No ja wiem, że to jest gaźnik. Tutaj taka puszka.
Ale majster się nic nie stało? Nie chyba.
No i działa.